Witajmy maleńkiego Jezusa z radością, a Maryję, matkę Jego z godnością, z godnością. Niech Mu wszystkie dzwony. Ciąteczko tam na sianie cicho śpi, cicho śpi, a Maryi z oczu płyną szczęścia łzy, szczęścia łzy. Okruszyno, moja miła w bólu ciebie porodziłam. Witaj mi, witaj mi, witaj mi. Okruszyno moja miła w bólu ciebie porodziłam. Na flecie, na flecie i uczcimy jak najlepiej to dziecie, to dziecie. Świeci gwiazda migotliwie, narodził się Bóg prawdziwie na świecie.